Witam ze Skurcza. Dzisiaj troszkę później niż zwykle. Miałem przyjemność być na meetingu w moim mieście rodzinnym, można rzec. Także dopiero teraz mogę coś nagrać, a wczoraj został wywołany temat, co zrobić, gdy ktoś w rodzinie no, zachowuje się w sposób taki zagrażający innym członkom rodziny, ale głównie też sobie, bo na przykład nadużywa spożywania substancji, bo generalnie wczoraj y, poproszono mnie o pomoc, co zrobić, gdy ktoś za dużo pije, gdy nie widzi tego, że pije. No to jest temat, który już wielokrotnie poruszałem w swoich wystąpieniach i nie ma jakiegoś <laughs> remedium, złotego leku na <clears throat> tego typu zachowania, jeżeli chodzi o tych najbliższych z rodziny, czy w ogóle najbliższych z otoczenia osoby, osoby, która zachowuje się w sposób niebezpieczny dla siebie, dla innych, o ile ta osoba sama nie zacznie widzieć swojego problemu. Ja ten, to wiele razy już powtarzałem, że świadomość w leczeniu uzależnienia, w rozpoczęciu w ogóle rozmowy na temat swojego uzależnienia jest warunkiem niezbędnym. Ale też z doświadczenia już wiem, że często rodziny stoją przed takim dylematem, chcemy bardzo pomóc, bo widzimy, że dzieje się coś złego, że to jest dobry człowiek, ale stracił kontrolę nad swoim życiem, bo tą kontrolę przejęła substancja, której nadużywa, a sam jeszcze na tyle nisko nie upadł, że nie widzi swojej destrukcji, nie widzi tego, jak zagraża bezpieczeństwu swojego związku, załóżmy małżeńskiego, jak zagraża swoim dzieciom. No generalnie nie widzi przede wszystkim, jak, jakie szkody czyni sobie, stopniowo popadając w coraz większe uzależnienie od alkoholu. No tutaj ten alkohol jest jakby takim motywem przewodnim w tego typu uzależnieniach, <clears throat> przynajmniej w tych, które są gdzieś tam zgłaszane. No i sam alkohol y, jako substancja uzależniająca no, może spowodować to, że faktycznie mamy jakieś tam możliwości takie prawne, po które można sięgnąć w ostateczności i spróbować skierować taką osobę na leczenie bez wymaganej zgody. Są komisje rozwiązywania problemów alkoholowych, różnego rodzaju instytucje, ośrodki pomocy. Można samemu gdzieś tam ten wniosek złożyć do sądu rodzinnego i wnioskować o to, aby sąd skierował na przymusowe leczenie, jeżeli pacjent nie będzie chciał uczestniczyć w leczeniu otwartym.
No ale bez świadomości tego, że robię to dla siebie, że leczenie jest mi niezbędne, bo za chwilę stracę dom, rodzinę, e, najbliższych, no myślę, że ciężko będzie kogoś zmobilizować do tego, żeby w ogóle zaczął jakąkolwiek pracę nad sobą. I naprawdę ja bardzo rozumiem te osoby, które stoją najbliżej, tych, którzy gdzieś tam popadają w to uzależnienie, że bardzo chcieliby im pomóc. Mogą chcieć pomóc swojemu ojcu, swojemu bratu, swojemu mężowi, żonie czy siostrze. No ale tutaj myślę, że podstawową sprawą jest po prostu rozmowa i praca nad świadomością samej osoby zainteresowanej, czyli tej osoby, która, która stopniowo e, popada w takie destrukcyjne zachowania, e, zachowuje się w sposób niebezpieczny, spożywa tej substancji coraz więcej i szkody powodowane przez swoje picie są coraz większe dla niej oraz dla rodziny. Myślę, że takie siłowe, przymusowe kierowanie kogoś na leczenie oczywiście czasami się sprawdza, czasami rzeczywiście jest to jedyne wyjście. Czasami wynika to z postępowania sądowego, które prowadzone jest z tego powodu, że osoba uzależniona wpada w konflikt z prawem i sąd gdzieś tam przy okazji jakby nakazuje właśnie leczenie. No ale bez świadomości zainteresowanej osoby, tego, że ma problem, tego, jakie straty poniesie i co może zrobić, żeby ewentualnie ten proces odwrócić, no będzie ciężko komuś pomóc. Wiem, że te problemy są szczególnie <clears throat> takie naglące i szczególnie trudne do obserwowania, kiedy zagrożone jest dobro małoletnich dzieci. Tutaj jednak zalecałbym bardzo restrykcyjne środki i to często środki prawne, gdyż być może wtedy, kiedy osoba, która jest uzależniona albo jest na dobrej drodze do uzależnienia, bo już pije w sposób ryzykowny, zderzy się z konsekwencjami prawnymi tego, jak się zachowuje, czyli kiedy stanie przed, przed widmem tego, że zostaną jej ograniczone prawa do dzieci, albo że współmałżonek na przykład odejdzie, kiedy stanie przed widmem rozpadu właśnie związku małżeńskiego, to może to będzie ten moment, w którym, w którym uzyska pewną świadomość, która z kolei pozwoli na podjęcie takich konstruktywnych działań związanych z ratowaniem tejże osoby. Tak więc dopóki ta osoba szkodzi sama sobie, no to praktycznie jesteśmy bezsilni, tak? Jeżeli szkodzi sobie, a jednocześnie stanowi zagrożenie dla dobra małoletnich dzieci, no to jednak radziłbym wyjść z roli obserwatora, jeżeli jest to ktoś z naszej bliskiej rodziny, i starać się wszcząć odpowiednie procedury prawne, które pozwolą zapewnić dzieciom bezpieczeństwo i które być może skłonią osobę, która no nie wywiązuje się z obowiązków rodzicielskich wobec małoletnich, bo jeżeli nadużywa alkoholu i nie robi z tym nic, uważa, że nic złego w ogóle nie robi, że, że nawet po spożyciu alkoholu może tą władzę rodzicielską nad dziećmi w pełni sprawować, to myślę, że tylko gdzieś tam stanięcie, stanięcie przed taką realną rzeczywistością związaną z tym, że ktoś gdzieś zgłosił, że, że powinienem mieć tą władzę rodzicielską na przykład ograniczoną, bo nic nie robię, aby zacząć zdrowieć, a wręcz przeciwnie, doprowadzam siebie do stanu destrukcji. Dzieci na to patrzą, dzieci doświadczają pijanego ojca czy pijanej matki. To myślę, że tutaj już nie, nie powinniśmy stać jako bierni obserwatorzy, pomimo tego, że to jest ktoś z naszej rodziny. I takie rzeczy należy zgłaszać w sądzie. Są specjalne wnioski, które nazywają się wniosek o wgląd w sytuację rodziny, w szczególności małoletnich dzieci. Tam się sygnalizuje, że dobro dzieci jest zagrożone poprzez na przykład nadużywanie alkoholu przez jedno z rodziców, czasami przez oboje rodziców. No i wtedy rzeczywiście może być to tak troszeczkę dookoła, ale jedyna realna pomoc osobie uzależnionej, bo ja znam też przypadki, że to wpływa właśnie motywująco na te osoby, aby podjąć leczenie, aby przede wszystkim zauważyć, że mam problem, tak, bo skoro nic nie dociera, nie docierają jakieś rozmowy, w których ukazujemy rozmiar jakby szkód, które powoduje uzależnienie u danej osoby. I skoro to jest bezskuteczne, no to czasami jedynym takim możliwym sposobem udzielenia pomocy jest niestety narażenie się na negatywne emocje ze strony osoby uzależnionej i zgłoszenie właściwym instytucjom, że ma, jest problem, który zagraża dobru małoletnich dzieci. Ale to w tych e, takich przypadkach, jeszcze raz podkreślam, gdzie mamy do czynienia z osobą, która poprzez swoje uzależnienie, poprzez swoje nadużywanie alkoholu stanowi zagrożenie dla bezpieczeństwa rodziny, dla bezpieczeństwa dzieci, stanowi zagrożenie, bo to zawsze jest realne zagrożenie dla procesu wychowawczego dzieci. Dzieci wychowujące się w domu, gdzie jedno z rodziców jest uzależnione od alkoholu, potem będą mierzyły, no, no to są D D A, dorosłe dzieci alkoholika, tak? One wchodząc w dojrzałość potem często trafiają właśnie do tych grup, gdzie muszą przechodzić jakby swoją terapię, ze względu na to, w jakim środowisku się wychowały. Można temu zapobiec, a jednocześnie można w ten sposób pomóc komuś, kto nie widzi swojego problemu. Jeżeli chodzi zaś o osobę, która sama gdzieś tam pije w sposób już niebezpieczny, czy nawet już jest osobą uzależnioną, bo już dawno przekroczyła tą granicę takiego picia towarzyskiego, no ale nie ma na utrzymaniu małoletnich dzieci, w zasadzie no, szkodzi tylko i wyłącznie sobie, to no, w przypadku alkoholu jest oczywiście ustawa o wychowaniu w trzeźwości, tak jak już wspomniałem, można gdzieś tam próbować przymusowego leczenia, ale ja jednak jestem zwolennikiem tego, zresztą pracuję w ośrodkach jako terapeuta z pacjentami, więc wiem doskonale, że prawdziwe leczenie zaczyna się w momencie, gdy pacjent sam widzi, widzi przynajmniej swój problem, bo on może nie mieć wiedzy, co trzeba zrobić, na ile duży jest to problem, może ten problem minimalizować, ale podstawą jest, żeby w ogóle zauważył, że pije w sposób niebezpieczny, że zażywa coś w sposób niebezpieczny, czy zachowuje się w sposób taki niebezpieczny dla siebie, wpadł w jakieś uzależnienie. Jeżeli pacjent to zauważy, to możemy zacząć pracę. W momencie, gdy będziemy kogoś no, na siłę gdzieś tam próbowali namawiać na terapię, a ona tego problemu nie widzi i odmawia jakiejkolwiek formy współpracy w tym zakresie, reaguje gniewem, agresją na każdą uwagę dotyczącą tego, gdy mówimy, że prawdopodobnie powinna się leczyć, bo chyba się uzależniła od substancji, no to rozwiązania takie przymusowe, siłowe, mam co do tego takie mieszane uczucia. No. Bez świadomości problemu osoby samej zainteresowanej, to myślę, że tutaj rzeczywiście jedynym takim rozwiązaniem pozostaje to drastyczne pozostawienie tej osoby samej sobie.
Często te osoby zostają zostawione przez swoich partnerów życiowych i wtedy czasami dopiero dociera do nich, że coś się wydarzyło. Często dopiero kiedy potracą wszystkie kolejne prace i nie mają środków do życia i środków na zakup na przykład alkoholu, to zaczynają rozumieć swój problem. No niestety jest to przykre, drastyczne, ale czasami jest to jedyne wyjście, tak? Osiągnięcie tego przysłowiowego dna, bo często na tych meetingach aowskich jest poruszane, że jak człowiek osiągnie pewien, pewien upadek, pewien poziom swojej destrukcji, że już niżej jakby no nie da się upaść, to wtedy potrafi gdzieś spojrzeć sobie w lustro i powiedzieć: tak, ja mam jakiś problem, i zaczyna w ogóle się diagnozować, a potem zaczyna się leczenie. To jest temat złożony. No w uzależnieniu jest tak, że no można próbować gdzieś tam w sposób właśnie taki bardziej przymusowy kogoś mobilizować do podjęcia leczenia, ale, ale efekty tego będą wymierne dopiero w momencie, gdy terapeuta nawiąże współpracę, nawiąże tą więź terapeutyczną z pacjentem. A ciężko jest tą więź terapeutyczną nawiązać z pacjentem, który nie uznaje swojego uzależnienia, to nawet nie, ale w ogóle nie uznaje tego, że ma jakikolwiek problem, bo jak już uzna, że coś się złego dzieje, no to już to myślę, że przy, dobry terapeuta już sobie jakoś poradzi, tak. Natomiast jeżeli ktoś nie widzi w tym nic złego, a widzi tylko same plusy z tego, że jest uzależniony, w zasadzie no, on nie widzi plusów z tego, że jest uzależniony, po prostu widzi w tym same plusy, że może sobie właśnie pić ten alkohol, czy zażywać jakieś środki, to będzie to rzeczywiście no, trudny problem. W zasadzie jest to sytuacja taka patowa. To tyle na dzisiaj. Pewnie nie pocieszyłem zbyt wielu osób, ale starałem się to przedstawić w realu, jak to wygląda. Dobranoc wszystkim.